Jedyny obraz Leonarda da Vinci w polskich zbiorach to obraz, który na poważnie rozpoczął jego karierę jako malarza. Początkowo pozycja Leonarda da Vinci na dworze Ludwika Sforzy w Mediolanie była marginalna. Leonardo pracował jako muzyk, scenograf i organizator dworskich imprez. Wszystko zmienił portret pewnej czternastolatki. Ludwik Sforza zlecił Leonardowi namalowanie portretu młodej dziewczyny, o której w liście do brata pisał tak. Kilka dni temu zaznałem rozkoszy z pewną młodą Mediolanką szlachetnej krwi, najuczciwszą i najwspanialszą, jakiej mógłbym był zapragnąć. Sforza znał ją od dziecka, opiekował się nią po śmierci jej ojca. Doprowadził nawet do jej zaręczyn dwa lata wcześniej. Teraz chciał mieć jej portret. I tak po stworzeniu wielu szkiców Leonardo namalował portret Cecilii Gallerani, lepiej znany jako Dama z gronostajem. Zyskał w ten sposób zaufanie Sforzy, a jego nazwisko z dopiskiem Pinctor, malarz, znalazło się na liście artystów pozostających do dyspozycji dworu. Więcej takich smaczków z życia Leonardo da Vinci znajdziecie w tej biografii, którą napisał włoski historyk Carlo Vecce, a dla nas na polski przetłumaczył Mateusz Kłodecki.